Zbigniew Filar, witam Państwa tradycyjnie z restauracji Kozaczok w programie W kawiarni naprzeciwko. Moim dzisiejszym gościem jest wójt gminy Borzęcin, pan Janusz Kwaśniak. Witam serdecznie.
Witam Pana, witam Państwa.
Panie wójcie, gmina przygotowana jest na przyjęcie turystów. Wpisujecie się w nowy program subregionu tarnowskiego odnośnie turystyki.
Tak, to nie tylko działania w zakresie poprawy infrastruktury i zagospodarowania tych wszystkich atutów, które gmina Borzęcin posiada, ale również istniejąca baza turystyczna. Mowa tutaj szczególnie o gospodarstwach agroturystycznych. Zresztą te pierwsze powstawały jeszcze w dwudziestym wieku, lata dziewięćdziesiąte, rok dziewięćdziesiąty dziewiąty, jak pamiętam, tworzyło się stowarzyszenie. Pierwsi zainteresowani mogli podpatrzeć między innymi w krajach zagranicznych na zachodzie Europy, jak tego typu obiekty funkcjonują. I dzisiaj możemy się pochwalić tym, że mamy w tych gospodarstwach agroturystycznych około stu pięćdziesięciu miejsc noclegowych z różnymi atrakcjami, jak chociażby nawet izba chleba, jak konie, możliwość przejażdżki bryczką i inne tudzież podobne atrakcje.
Ile gospodarstw bierze udział w tym programie? Jak pan mówi, sto pięćdziesiąt miejsc.
Funkcjonuje na terenie gminy aktualnie około dwudziestu gospodarstw, natomiast w perspektywie czasu w związku z projektem subregionalnym turystycznym zamierzamy postawić nie tylko na rozwój gospodarstw agroturystycznych, ale również rozwój hotelarstwa, gastronomii szeroko pojętej oraz przemysłu wolnego czasu, czyli mówimy tutaj szczególnie o możliwości wypożyczenia żaglówki, rowera wodnego, innego tudzież sprzętu, który będzie służył rekreacji na akwenach wodnych zagospodarowanych, bo przecież głównie w tym programie subregionalnym turystycznym stawiamy na to, aby zagospodarować te akweny wodne pożwirowe, które funkcjonują na naszym terenie, których mamy bogactwo w sumie około trzystu hektarów po eksploatacji.
Jak dużo tych?
I tutaj planujemy zróżnicowane działania. Jeden z akwenów największy, ponad osiemdziesięciohektarowy, chcemy zagospodarować w kierunku żeglarstwa. Powstaną redy cumownicze, powstanie odpowiednia w tym zakresie infrastruktura, tak aby można było popływać małymi łodziami, żaglówkami. No, oczywiście te wszystkie działania w partnerstwie publiczno-prywatnym z właścicielami podmiotów prowadzących eksploatację kruszywa i podmiotami, które są, chcą zainwestować w tego typu branżę i inne miejsca w, w innych lokalizacjach, jak chociażby w Borzęcinie Górnym i w Warysiu, gdzie z kolei powstaną typowe ośrodki rekreacyjno-wypoczynkowe z plażą, z miejscem do kąpania się, oczywiście strzeżonym, z gastronomią, z miejscami parkingowymi i, co ważne, również miejscami do wędkowania.
Czy te miejsca będą bezpieczne? Zapewni, zapewnicie bezpieczeństwo ratownicze, nie tak jak na przykład w sąsiednim Radłowie, gdzie są akweny, na których się ludzie kąpią, nie są zabezpieczone.
Zdecydowanie tak, jeżeli mamy już stawiać na rozwój turystyki i stworzyć ofertę, która będzie przyciągać nie tylko mieszkańców Borzęcina i powiatu brzeskiego, to musimy pamiętać o tym, że na tych obiektach musi być bezpiecznie. Te obiekty muszą być strzeżone, tak aby nie dochodziło incydentów, do incydentów, które mogą w perspektywie czasu zniechęcać potencjalnych, no właśnie o to chodzi, no, tego typu sytuacje zniechęcają.
No nieszczęśliwych wypadków, jak to się dzieje.
I w sytuacji, kiedy powiedzmy w, w jakimś tam obszarze będzie tej oferty związanej z możliwością odpoczynku nad wodą sporo, to wiadomo, że każdy zdecyduje się wypoczywać tam, gdzie jest najlepsza infrastruktura, ale również tam, gdzie przede wszystkim jest bezpiecznie.
Ale też ważna jest promocja tych miejsc. Wiemy, że Państwo jako gmina promujecie się już na Śląsku, promujecie się w ogólnopolskich telewizjach, choćby T V P. To będzie sprzyjało temu, żeby turyści przyjeżdżali do Borzęcina.
Zdecydowanie tak.
Czy już to jest odczuwalne?
Zresztą, zresztą jeżeli mówimy o promocji, po pierwsze jest to odczuwalne, gdyż do tych gospodarstw agroturystycznych przyjeżdżają zainteresowani nie tylko z Małopolski, z Krakowa na przykład, ale przede wszystkim ze Śląska. Bywa również, że z Warszawy, że z zagranicy. Szczególnie w sezonie letnim, no bo wtedy najwięcej się u nas dzieje i jest sporo atrakcji, możliwość pojeżdżenia, skorzystania ze ścieżek rowerowych, które funkcjonują, z licznych atrakcji po drodze, zabytków. Więc ta promocja na Śląsku nie jest przypadkowa. Ona ma zachęcić do przyjeżdżania właśnie w te tereny do Borzęcina, tak, a po drugie wiąże się to również z tym, że od kilku lat obserwujemy tendencję dużego zainteresowania właśnie Ślązaków zakupem działek budowlanych, starych tudzież domów, które funkcjonują gdzieś, gdzieś na terenie gminy Borzęcin, remontowaniem tych domów i sprowadzaniem się właśnie tutaj.
No, dwie godziny i się jest w Borzęcinie tak naprawdę. Mhm.
No, są to osoby w wieku średnim z przewagą osób w wieku emerytalnym.
Teraz choćby nawet nowa droga budowana przez z Brzeska w stronę Szczurowej od autostrady też pewno poprawi tą komunikację z Borzęcinem.
Tak, poprawi komunikację. Zresztą jest to pierwszy etap budowy tej drogi do połączenia, tak, do połączenia w, w Górce.
Mokrzysk?
Oczywiście z tym odcinkiem, który został od górki już wybudowany w kierunku Niedzielisk. No i gdy ta droga w całości powstanie, no to na pewno ułatwi to komunikację również w kierunku północnym, bo tą na zachód i na wschód mamy załatwioną. Zresztą do Krakowa dzisiaj się jedzie pół godziny, więc zdecydowanie to ułatwia komunikację. Na Śląsk, tak jak żeśmy mówili, dwie godziny. Nie jest to odległość, która zniechęca, a wręcz przeciwnie, zachęca.
Wspomniał Pan też o, tury-, o turystach zagranicznych. Teraz trend wschodni się rozpoczyna. Z Ukraina chce wstąpić do Unii Europejskiej, podpisać umowy stowarzyszeniowe. Czy rozważa Pan również promocję w tamtą stronę?
Jak najbardziej, powiem więcej, jesteśmy nawet zainteresowani współpracą z gminami ukraińskimi w sensie wymiany poglądów.
Mhm.
Wiadomo, że te atuty rozwoju turystyki w sensie agro są zdecydowanie większe na Ukrainie. Zresztą tam mamy bardzo piękne, piękne tereny, tereny w, w rejonie, w rejonie Lwowa i nie tylko, gdzie na pewno turyści z Polski i pewnie z ościennych krajów, takich jak Słowacja, byliby zainteresowani, żeby wypoczywać chociażby nawet na łonie nieskażonej niczym natury.
Mhm. Na pewno też dostępność komunikacyjna, która poprawia się, drogi nowe budowane w kierunku Szczurowej, dworzec obroniony w Sterkowcu przyciągną tych klientów. Jak to się udało, że właśnie Sterkowiec siłą trzech wójtów udało się zatrzymać w rękach samorządu?
Kosztowało to na pewno trochę i czasu, i rozmów, i zabiegów z naszej strony przy wsparciu parlamentarzystów, szczególnie senatora Macieja Klimy, który dość duży wkład w pomoc samorządowcom gminy Borzęcin, Dębno i, i Szczurowa włożył. No ale udało się. Udało się to, czego nie udało się samorządowi miasta Brzeska. Wręcz można powiedzieć, że samorząd Brzeska z burmistrzem Grzegorzem Wawryką na czele na samym początku wszystko zepsuł z racji tego, że cały problem rozpoczął się od działań P K P w zakresie uzyskania decyzji lokalizacyjnej.
Mhm.
I to właśnie wtedy w trakcie procedury miasto Brzesko wyraziło pozytywną opinię w zakresie modernizacji linii kolejowej E trzydzieści, zakładającej między innymi likwidację dworca w Sterkowcu. Gdyby wtedy miasto powiedziało nie, nie zgadzamy się, opiniujemy negatywnie ze względu na to, że ta modernizacja zakłada likwidację dworca, a my go chcemy utrzymać, dzisiaj nie byłoby problemu. Dzisiaj Modernizacja byłaby zaprojektowana tak, jak samorząd by sobie życzył, czyli dworzec by został i nie byłoby potrzeby generowania dodatkowych kosztów związanych z przeprojektowaniem linii kolejowej.
Jakie, jakie to koszty będą?
Wbrew temu, co wcześniej mówiono w Brzesku, tak tłumaczono mieszkańcom, że około dwieście tysięcy, samo przeprojektowanie to maksymalnie siedemdziesiąt tysięcy. Jestem po spotkaniu razem z kolegami samorządowcami wczoraj z wykonawcą modernizacji i z projektantem, więc okazuje się, że te koszty będą zdecydowanie niższe, gdyż pewne działania związane z modernizacją linii, czyli rozbiórka dworca, budowa chodnika, nie będą wykonywane i tutaj zostają oszczędności. I te oszczędności chcemy właśnie wkompensować w te działania związane z przeprojektowaniem i później oczywiście przebudową w ramach projektu tej infrastruktury, która tam była planowana w tym miejscu lokowania dworca i później oczywiście przejęcia przez gminy Borzęcin, Dębno i Szczurowa.
Mhm. Czy jakieś porozumienia już zostały podpisane?
Jesteśmy na etapie uzgodnień kwestii do porozumienia. Właśnie temu służyło również wczorajsze spotkanie i takie porozumienia będą podpisane, wszystko na to wskazuje, do końca miesiąca maja.
Mhm. Czy w, w czerwcu mieszkańcy już będą wiedzieć na sto procent, że ten dworzec będzie w rękach samorządu?
Mieszkańcy, mieszkańcy tak. Mieszkańcy już dzisiaj wiedzą na sto procent, że dworzec zostaje, natomiast pozostaje tak, natomiast pozostaje kwestia, pozostaje kwestia przejęcia tego dworca i podjęcia działań w zakresie remontu, modernizacji i uruchomienia w tym budynku działalności.
Mhm. No bo najlepiej jest mieć dokument, tak? Że, że jest zobowiązanie obustronne.
Nie ukrywam, że zgodnie z naszym zamysłem tam nie tylko będzie funkcjonowała poczekalnia wraz z kasą biletową, czyli to, co było do tej pory, ale również stawiamy na działalność gospodarczą i chcemy tam uruchomić punkt informacji turystycznej, gdyż dworzec kolejowy jest takim miejscem, gdzie podróżni wysiadają.
Mhm.
O atrakcjach gmin kwartetu na Przedgórzu, również gminy Szczurowa, która jest poza kwartetem. I oczywiście stworzyć tam infrastrukturę typu wypożyczalnia rowerów, gdzie można sobie przyjechać, wypożyczyć rower, ścieżkami rowerowymi, trasami rowerowymi, które są wyznaczone, pojeździć po terenie, zwiedzić i, i powiedzmy wrócić sobie w tym samym dniu, czy skorzystać z noclegu w gospodarstwie agroturystycznym i, i wrócić po weekendzie do domu, załóżmy do Krakowa, czy do Rzeszowa, czy do Tarnowa.
Mhm. Jak zareagował burmistrz Brzeska na tą wiadomość, że państwo przyjmiecie ten obiekt? No były tam głosy, że on już podjął też rozmowy, że są w trakcie, że to on będzie finalizował całą współpracę.
Znaczy ja, ja, ja nie potrafię zrozumieć jednego, bo jeżeli ktoś wyraził opinię pozytywną w zakresie modernizacji tej linii, która zakładała wyburzenie, likwidację tego dworca i, i zrobił to poprzez przeoczenie, bo zakładam, że tylko tak mogło być, no to trzeba umieć przyznać się do błędu i powiedzieć wprost, no popełniliśmy błąd, zróbmy coś, żeby to wszystko w ramach istniejących możliwości procedur odkręcić, a nie próbować opacznie to tłumaczyć, że my też wspieramy te działania, czy, czy jesteśmy zwolennikami ustawienia tam wiaty, która również jako przystanek może służyć.
Mhm. Będzie funkcjonować.
Wszyscy dobrze wiemy, że ta wiata nie będzie spełniać tej funkcji co budynek. Zresztą takie stanowisko w trakcie rozmów otwarcie również wyrażają specjaliści kolejarze.
Rozpoczęliśmy o turystyce, o tym przygotowaniu do turystyki, ale maj to też szereg imprez w Borzęcinie. Będzie się działo na pewno rajdowo, cztery na cztery, wyścigi rajdowe w terenie.
Tak, pierwsza impreza plenerowa. Tych imprez plenerowych w gminie Borzęcin w bieżącym roku będzie wiele, ale to z racji również jubileuszy, jubileuszu sześćset pięćdziesięciolecia lokacji Borzęcina i erygowania borzęcińskiej parafii, jak też jubileuszu sześćset pięćdziesięciolecia Przyborowa. I rozpoczynamy właśnie tą imprezą plenerową, można powiedzieć rajdem R M F Max Really, druga edycja tego rajdu w Borzęcinie, około stu kilometrów tras, bardzo widowiskowa, przyjeżdża wielu kibiców, nie tylko.
Na pewno relacje z tamtego roku można zobaczyć u nas też, także można podpatrzeć i, i zachłysnąć się tą ciekawostką rajdową.
Tak, można, można, dokładnie, można zobaczyć relację w Tarnowskiej T V, która przy okazji takich imprez ważnych przecież w regionie zawsze jest na miejscu i, i wspomaga działania nie tylko promocyjne, ale tym, którzy nie mogą przyjechać, umożliwia obejrzenie właśnie relacji w późniejszym terminie.
Ilu gości się spodziewacie w tym roku?
No, będziemy mieli pewnie około stu pięćdziesięciu, stu, stu pięćdziesięciu załóg, chociaż na dzień dzisiejszy zapisy jeszcze trwają i może być więcej.
Mhm.
No i oczywiście kibiców mnóstwo.
Ta, tra- ta trasa będzie podobna do zeszłorocznej, czy y, będą jakieś zmiany?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie tak. To będą te same trasy, które, które były w tamtym roku. Dlatego również, że się sprawdziły.
Mhm.
Zarówno zawodnicy, jak i organizatorzy chwalili ich specyfikę, trudność, a to jest bardzo ważne przy rajdach, rajdach terenowych.
Także zachęcamy do śledzenia naszej strony internetowej. Będziemy e, informować o tym, kiedy i w jakich godzinach będą przeprowadzane rajdy. Tak również na stronach borzęcin kropka p l pewno szereg informacji w tym zakresie będzie.
Tak, zdecydowanie.
Dziękuję za przybycie. Dziękuję Państwu.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Ja również.